Szanowni artyści, dziś pragnę do Was przemówić z inspiracją i motywacją, abyście kontynuowali swoją twórczą podróż pełni wiary w siebie i swoje unikatowe talenty. Jesteście wspaniałymi wizjonerami, którzy kształtują naszą rzeczywistość poprzez swoją sztukę. Wasze dzieła są mostem, który łączy nasze serca i umysły. Wasza twórczość ma moc wzbudzania emocji, przekraczania granic i inspiracji innych. Pamiętajcie, że wasza sztuka jest wyrazem waszego wewnętrznego ja. Niech wasze prace staną się odbiciem waszych myśli, marzeń i doświadczeń. Nie bójcie się wyrazić swojego autentycznego głosu. Wasza oryginalność jest waszą siłą. Niech wasze dzieła mówią światu o waszym pięknie i wrażliwości. Każdy artysta ma swoją własną historię do opowiedzenia. Niech wasza sztuka stanie się narracją, która zainspiruje, zaskoczy i poruszy. Niech wasza twórczość emanuje pasją i poświęceniem, które wnosicie do swojej pracy. Wszystkie barwy waszych emocji niech rozkwitają na płótnie, w dźwiękach muzyki czy w każdej rzeźbie, którą tworzycie. Wiedzcie, że każdy artysta napotyka wyzwania. To normalne, że czasami możecie mieć wątpliwości co do swojej twórczości, ale pamiętajcie, że nie ma sztuki bez eksperymentowania i bezmyślnych kroków na niezbadane terytoria. To z tych doświadczeń rodzą się największe odkrycia i najpiękniejsze dzieła. Często słyszy się, że sztuka nie jest stabilnym zawodem, ale powiem wam, że to wy, artyści, jesteście kreatorami przyszłości. Wasza sztuka może zmieniać świat, wzruszać ludzi, wywoływać dyskusje i tworzyć społeczną świadomość. Wasza rola w społeczeństwie jest niezwykle ważna i wartościowa. Niech wasza pasja będzie ogniem, który napędza wasze twórcze serca. Niech ciągłe poszukiwanie piękna i doskonałości w waszych pracach będzie waszym motorem napędowym. Znajdźcie inspirację w otaczającym was świecie, w naturze, w ludziach i waszych własnych wnętrzach. Drodzy artyści, wasza sztuka jest darem, który ofiarowujecie światu. Niech wasze twórcze dusze nigdy nie przestają wierzyć w moc waszego wyrazu. Jesteście niezastąpionymi rzemieślnikami piękna, kreatorami marzeń i inspiracją dla innych.
Kontynuujcie swoją twórczą podróż, bo to, co tworzycie, ma znaczenie. Wasza sztuka ma moc dotykania serc, zmieniania perspektyw i wnoszenia radości do życia innych. Brawo dla Was, artyści! Dziękuję Wam za Waszą wyjątkową twórczość i za to, że dzielicie się nią ze światem.